Przepiękne słowo dzisiaj przychodzi do nas na Eucharystii z listu świętego Jana Apostoła. Nowina, którą usłyszeliśmy od Jezusa Chrystusa i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności. Dalej święty Jan mówi właśnie, że jeżeli my chcemy mówić o sobie, że jesteśmy ludźmi, którzy znają Boga, to jesteśmy zaproszeni, żeby żyć w tej światłości i postępować jak dzieci światłości. I dalej Jan mówi, że kiedy mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Czyli okazuje się, no właśnie, że nie jesteśmy tymi, którzy do końca chodzą w światłości, czyli że jesteśmy ludźmi grzesznymi, którzy upadają. Ale my chcemy błogosławić i dziękować Boga właśnie, że pozostawił nam sakrament pokuty i pojednania, tę możliwość wracania, cierpliwego wracania do Boga. Chrześcijanin nie jest człowiekiem, który nie upada. Chrześcijanin jest człowiekiem, który jeżeli upadnie, to powstaje i dalej pragnie kroczyć z Bogiem. W momencie Chrztu Świętego dokonuje się ten piękny moment, kiedy kapłan odpala świecę nowo ochrzczonego dziecka właśnie od paschału. Paschał, który jest symbolem Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I właśnie ten drobny gest pokazuje tę głęboką rzeczywistość duchową, że jeżeli właśnie mamy mieć w sobie światło, o którym to świetle mówi święty Jan, to właśnie jest potrzeba, abyśmy odpalali tą naszą duchową świecę, to nasze życie właśnie od Boga, że On jest źródłem, On jest tym, do którego możemy i co więcej, takie jest pragnieniem Boga, abyśmy właśnie z Niego czerpali siłę. I to pragnienie Boga też realizuje się teraz na Eucharystii, kiedy Pan Bóg daje nam swoje słowo, za chwilę będzie dawał nam swoje ciało na pokarm, właśnie abyśmy czerpali z Niego i wtedy dopiero mogli to życie mieć i również dalej dzielić nim się i dawać. I druga myśl, dzisiaj obchodzimy to święto świętych młodzianków. Jest to jakaś tajemnica.
Przedwczoraj obchodziliśmy święto pierwszego męczennika Szczepana, ale to był człowiek dorosły, który wybrał Jezusa, który spotkał Jezusa, który chciał, powiedział Bogu tak, jesteś dla mnie największą wartością i ja pragnę oddać moje życie za Ciebie. Tymczasem dzisiaj obchodzimy święto dzieci, które straciły życie za Jezusa, ale nikt je o zdanie nie zapytał. Tutaj dokonuje się przemoc na niewinnym człowieku. I właśnie kiedy stajemy wobec rzeczywistości wiary, często właśnie stajemy wobec rzeczywistości, której nie rozumiemy, bo po ludzku tej tajemnicy jest bardzo trudno tę tajemnicę zrozumieć. Bo wchodzimy w rzeczywistość właśnie cierpienia niewinnych. Ale my z tym cierpieniem niewinnych też mamy tak do czynienia, chciałoby się powiedzieć, na co dzień, kiedy widzimy na przykład cierpienie chorującej osoby, która rodzi się od samego początku, przeżywa jakąś chorobę, czy jakiekolwiek później cierpienie, które przychodzi, stajemy wobec tajemnicy. Jest pocieszeniem dla nas, ludzi wiary, że chcemy powiedzieć właśnie, że te dzieci idą do nieba, one oddając życie za Jezusa wkraczają od razu, można powiedzieć, właśnie w bramę raju, są tymi męczennikami. Ale tutaj naprawdę potrzeba głębokiej wiary. Co myślę jeszcze pokazuje ten dzień dzisiejszy? Że właśnie w przypadku człowieka, jeżeli odrzucamy Boga, to takie są właśnie konsekwencje ostateczne. Herod, który boi się o swoją władzę, niestety właśnie nic nie rozumie, że Jezus Chrystus nie rodzi się po to, żeby zabrać mu władzę, ale właśnie jeżeli odrzucamy tę rzeczywistość Boga ze swojego życia, to właśnie jako konsekwencje przychodzą takie smutne fakty. My widzimy to dzisiaj w przypadku każdej wojny, wojny w Ukrainie, ale też wojny gdziekolwiek, że jest to absurdalne, bezsensowne walczenie i udowadnianie sobie albo innym kosztem życia, cierpienia drugiego człowieka. Dlatego prośmy Boga, bo te czasami wojny toczą się też w naszych domach, we wspólnotach, gdzie nie rozumiemy się, są konflikty. Oczywiście to jest wszystko w takim mniejszym wydaniu, ale prośmy do Boga, aby właśnie ta światłość, o której mówi święty Jan, była w nas. Byśmy byli ludźmi pokoju, byśmy byli ludźmi miłości. Byśmy mogli dzielić się tą miłością, którą Bóg sam nam ofiaruje. Miłość niewinną, miłość cierpliwą, miłość wybaczającą. I niech tak się stanie. Amen.
Święty Pan Bóg zastępów.
Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na